To może być najlepsza rada dotycząca spowiedzi, jaką kiedykolwiek usłyszałeś. W dzisiejszych czasach, gdy świat wydaje się być pełen chaosu i niepewności, wiele osób odwraca się od tradycji, które niegdyś oferowały poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Wśród tych zapomnianych skarbów znajduje się sakrament pokuty, praktyka, która dla wielu stała się niemal obca. Zastanawiasz się, dlaczego w dobie, kiedy potrzebujemy ukojenia więcej niż kiedykolwiek, tak mało z nas sięga po ten dar oferowany przez naszą wiarę? W tym filmie zabierzemy Cię w podróż, by odkryć, jak głęboko spowiedź może wpłynąć na Twoje życie, przynosząc ulgę, spokój, a nawet radość, jakiej mogłeś nie oczekiwać. Przyjrzymy się, dlaczego wielu z nas unika tego sakramentu. Czy to przez strach, dumę, czy może po prostu niezrozumienie jego wartości i jak możemy odnaleźć w nim źródło siły i pocieszenia. W ostatnich dekadach zauważyliśmy znaczący spadek popularności sakramentu pokuty. Nie jest to jedynie pusta statystyka, lecz odzwierciedlenie głębszych zmian w sposobie, w jaki wierni podchodzą do własnej duchowości i wyzwań, z którymi borykają się w swoim życiu duchowym. Pytanie, które nasuwa się naturalnie, brzmi: dlaczego coraz mniej osób decyduje się na przystąpienie do spowiedzi? Czy to kwestia dumy, strachu, wstydu, a może zaprzeczania samemu grzechowi? Pandemia COVID dziewiętnaście tylko pogłębiła ten problem. Ograniczenia wprowadzone w celu zapobiegania rozprzestrzenianiu się wirusa miały bezpośredni wpływ na dostępność sakramentu pokuty. Kościoły zostały zamknięte, a wierni zostali odcięci od wielu praktyk duchowych, w tym od spowiedzi. Nie było to tylko fizyczne odizolowanie od sakramentów, ale również czas, który wielu wykorzystało na refleksję nad własnym życiem duchowym, co dla niektórych mogło przynieść poczucie odosobnienia i duchowej pustki. Z jednej strony możemy patrzeć na te statystyki z pesymizmem, widząc w nich odchodzenie od praktyk, które od wieków stanowiły fundament życia duchowego. Z drugiej jednak ten spadek popularności i wyzwania, jakie przyniosła pandemia, mogą być również postrzegane jako szansa. Szansa na to, aby na nowo odkryć wartość i moc, jaką niesie ze sobą sakrament pokuty. To moment, aby zadać sobie pytanie, jak możemy przełamać bariery strachu i wstydu, które odstraszają nas od przystąpienia do spowiedzi i jak możemy odnaleźć w tym sakramencie źródło siły i pocieszenia, tak bardzo potrzebne w dzisiejszych niepewnych czasach. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Święty Jan Vianney lub Mistrz Spowiedzi. Dziękujemy.
Przechodząc do serca naszej opowieści, skupimy się na postaci, która może być kluczem do odnalezienia nowego spojrzenia na sakrament pokuty. Święty Jan Vianney, znany również jako Kury d'Ars, nie jest postacią obcą dla tych, którzy szukają inspiracji w życiu duchowym. Jego życie i posługa kapłańska to prawdziwy testament oddania się służbie Bogu i ludziom, a jego podejście do spowiedzi wzór do naśladowania. Urodzony w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku we Francji, w czasach, gdy wiara katolicka przechodziła przez burzliwy okres, Jan Vianney szybko wykazał głębokie zrozumienie i oddanie sprawom duchowym. Jego droga do kapłaństwa nie była łatwa, borykał się z trudnościami w nauce, ale jego determinacja i wiara przeważyły. Gdy został proboszczem w Ars, małej i na pierwszy rzut oka niepozornej wiosce, nikt nie spodziewał się, że stanie się on miejscem pielgrzymek dla tysięcy wiernych z całej Francji i nie tylko. To, co wyróżniało Jana Vianneya, to jego niesamowite poświęcenie dla sakramentu pokuty. Przyjmował spowiedzi przez piętnaście do osiemnastu godzin dziennie, słuchając i udzielając rozgrzeszenia dziesiątkom tysięcy penitentów rocznie. Ludzie z różnych warstw społecznych i geograficznych, od najbogatszych dostojników po najuboższych chłopów, znajdowali u niego pocieszenie i miłosierdzie. Statystyki te robią wrażenie, ale co ważniejsze, świadczą o głębokim zrozumieniu i współczuciu, jakie Jan Vianney miał dla każdego, kto przekroczył próg jego konfesjonału. Jego posługa spowiednicza przyciągała tłumy. Ludzie podróżowali z daleka, pokonując trudności i przeszkody, aby skorzystać z jego rady i uzyskać rozgrzeszenie. W ten sposób małe miasteczko Ars stało się centrum duchowej odnowy, a Jan Vianney symbolem nadziei i miłosierdzia. Jego wpływ przekroczył granice czasu i przestrzeni, inspirując wiernych na całym świecie do głębszego zrozumienia i cenięcia sakramentu pokuty. Święty Jan Vianney swoim życiem i pracą pokazał, że spowiedź nie jest tylko obowiązkiem religijnym, ale przede wszystkim drogą do głębokiej przemiany serca i odnowy duchowej. Święty Jan Vianney przez swoje życie i posługę przekazał nam bezcenne perły mądrości na temat sakramentu pokuty. Jego słowa nie tylko oświetlają siłę i piękno tego sakramentu, ale również oferują głęboki wgląd w jego znaczenie dla naszego życia duchowego. Dwa wybrane cytaty szczególnie rezonują z sercami współczesnych wiernych, oferując perspektywę pełną nadziei i miłosierdzia. Pierwszy cytat mówi: kiedy wyznajesz swoje grzechy, wyciągasz gwoździe z Jezusa.
Te słowa, pełne emocjonalnej głębi, przypominają nam o bezpośrednim wpływie naszych działań na relacje z Bogiem. W kontekście spowiedzi wskazują na to, jak przez akt pokuty, przez przyznanie się do naszych błędów i wyrażenie żalu możemy nie tylko uzyskać przebaczenie, ale także przyczynić się do uleczenia ran zadanych Chrystusowi przez nasze grzechy. Dla wielu z nas, którzy spoglądają na krzyż z ciężarem winy, przypomnienie, że możemy wyciągnąć gwoździe i przynieść pocieszenie sercu Boga, jest potężną motywacją do przystąpienia do spowiedzi. Drugi cytat podkreśla bezwarunkową miłość Boga i Jego gotowość do przebaczenia. Bóg jest szybszy do przebaczenia niż matka do wyrywania swojego dziecka z ognia. Porównanie to maluje obraz Boga, który jest bardziej zainteresowany naszym zbawieniem i dobrostanem niż karaniem nas za nasze grzechy. Wskazuje na to, że niezależnie od ciężaru i liczby naszych grzechów, Bóg pragnie nas przebaczyć i przywrócić do życia w łasce, tak jak matka, bez wahania, ratuje swoje dziecko z niebezpieczeństwa. Dla współczesnego wiernego, żyjącego w świecie pełnym wyzwań i pokus, przypomnienie o nieograniczonym miłosierdziu Boga może być źródłem ogromnej pociechy i motywacji do korzystania z sakramentu pokuty. Te dwa cytaty świętego Jana Vianneya nie tylko podkreślają znaczenie spowiedzi w życiu duchowym, ale również zachęcają nas, byśmy spojrzeli na ten sakrament przez pryzmat miłości i miłosierdzia. Przypominają nam, że spowiedź nie jest czymś, czego należy się bać lub unikać z powodu wstydu, ale drogą do głębszej jedności z Bogiem, drogą uzdrowienia i odnowy. W tych słowach znajdujemy zachętę do otwarcia naszych serc na Boże miłosierdzie i doświadczenia radości z pojednania z Bogiem. W obliczu wyzwań i wahania przed przystąpieniem do sakramentu pokuty warto przyjąć kilka praktycznych porad, które mogą pomóc przełamać te bariery. Dla wiernych, którzy odczuwają strach, wstyd czy też niepewność, kluczowe jest przypomnienie, że spowiedź jest przestrzenią miłosierdzia, a nie osądu. Oto kilka sugestii. Rozpocznij od modlitwy. Zwróć się do Boga w modlitwie o odwagę i otwarte serce przed przystąpieniem do spowiedzi. Proś o łaskę zrozumienia i przyjęcia Jego miłosierdzia. Edukacja. Zapoznaj się z nauczaniem Kościoła na temat sakramentu pokuty. Zrozumienie, czym jest spowiedź i jakie ma znaczenie, może pomóc rozwiać wiele obaw. Przygotowanie. Przed przystąpieniem do spowiedzi spędź trochę czasu na refleksji nad swoim życiem. Zastanów się nad tym, za co chcesz poprosić o przebaczenie, co chcesz zmienić. Pamiętaj o miłosierdziu Boga. Niezależnie od tego, co zrobiłeś, Bóg jest zawsze gotów wybaczyć. Jego miłosierdzie jest większe niż jakikolwiek grzech. Dla kapłanów kluczową rolą jest aktywne promowanie i udzielanie sakramentu pokuty.
Jako przewodnicy duchowi mają wyjątkową możliwość, by być świadkami Bożego miłosierdzia i pomagać wiernym w procesie pojednania z Bogiem. Oto kilka sposobów, jak mogą to robić. Dostępność. Upewnij się, że wierni wiedzą, kiedy i gdzie mogą przystąpić do spowiedzi. Rozważ zwiększenie liczby godzin przeznaczonych na spowiedź, szczególnie w okresach o większym zapotrzebowaniu duchowym, jak Adwent czy Wielki Post. Edukacja. Prowadź katechezy na temat sakramentu pokuty, podkreślając jego znaczenie i korzyści płynące z regularnego korzystania z tego sakramentu. Empatia i otwartość. Bądź cierpliwym i wyrozumiałym spowiednikiem. Pokaż wiernym, że spowiedź jest miejscem spotkania z miłosierdziem Bożym, a nie sądem. Świadectwo. Dziel się własnymi doświadczeniami związanymi z mocą spowiedzi, zarówno jako spowiednik, jak i penitent. Twoje świadectwo może być potężnym narzędziem ewangelizacji. Na koniec pragnę wyrazić głęboką wdzięczność wszystkim kapłanom za ich niezłomną służbę, szczególnie w kontekście sakramentu pokuty. Wasza praca, często niewidoczna i niedoceniana, jest nieocenionym darem dla Kościoła i świata. Niech święty Jan Vianney, patron kapłanów, będzie dla was źródłem inspiracji i siły w tej niezwykle ważnej posłudze. Spowiedź jest nie tylko aktem wyznania grzechów, ale przede wszystkim drogą do głębokiej przemiany serca i ducha. To proces, który pozwala nam na nowo odkryć bliskość z Bogiem i odnaleźć pokój, którego tak często szukamy w naszym życiu. Dzięki regularnej praktyce tego sakramentu wielu wiernych doświadczyło niezwykłych zmian w swoim życiu, odnajdując siłę do pokonywania trudności, uzdrawianie relacji i odnawianie swojej wiary. Jedną z takich historii jest opowieść Anny, która przez lata borykała się z poczuciem winy i brakiem akceptacji siebie. Dopiero regularne przystępowanie do spowiedzi pozwoliło jej dostrzec, jak bardzo jest kochana przez Boga i jak Jego miłosierdzie nie zna granic. To doświadczenie otworzyło jej oczy na potrzebę przebaczenia sobie i innym, co przyniosło ogromną ulgę i nową radość w jej życiu. Innym przykładem jest Michał, który stracił kontakt z Kościołem w młodości. Po latach, dzięki zachęcie przyjaciela, postanowił przystąpić do spowiedzi. To, co miało być jednorazowym aktem, stało się początkiem jego duchowej odnowy. Wyznanie grzechów i słowa rozgrzeszenia, które usłyszał, były dla niego momentem przełomowym. Michał odzyskał pokój ducha i zaczął aktywnie uczestniczyć w życiu wspólnoty kościelnej, odnajdując w niej swoje miejsce i sens. Spowiedź ma również kluczową rolę w przygotowaniu do świąt, takich jak Adwent i Boże Narodzenie. To czas, kiedy szczególnie zachęcamy do refleksji nad własnym życiem, do zastanowienia się nad tym, co chcielibyśmy zmienić, oraz do przygotowania naszych serc na przyjęcie Jezusa.
Przystępowanie do spowiedzi w tym okresie jest piękną tradycją, która pozwala nam na głębsze przeżycie tajemnicy Bożego Narodzenia. Przygotowując się do tych świąt przez sakrament pokuty, otwieramy się na łaskę Bożego Dziecka, które przyszło, aby przynieść światu miłość i pokój. Historie takie jak te Anny i Michała są świadectwem mocy, jaką niesie ze sobą spowiedź. Pokazują, że niezależnie od tego, co nas dręczy, zawsze jest droga do przemiany i odnowy. Sakrament pokuty jest drogowskazem na tej drodze, prowadzącym nas ku głębszemu zrozumieniu miłości Boga i ku prawdziwej zmianie życia. Podsumowując naszą podróż przez znaczenie i moc sakramentu pokuty, przypomnijmy sobie kluczowe punkty, które omówiliśmy. Rozpoczynając od aktualnego stanu sakramentu pokuty i wyzwań, z jakimi się mierzymy, przenieśliśmy się przez inspirujące życie i nauczanie świętego Jana Vianneya, mistrza spowiedzi. Jego niesamowite poświęcenie i głębokie zrozumienie tego sakramentu ujawniły nam nie tylko jego znaczenie dla życia duchowego, ale także jego potencjał do przemiany serc i umysłów. Przeanalizowaliśmy również siłę i piękno spowiedzi, jak opisuje to święty Jan Vianney, zwracając uwagę na miłosierdzie i przebaczenie, które oferuje Bóg. Poruszyliśmy praktyczne porady dla wiernych, którzy mogą czuć wahanie przed przystąpieniem do tego sakramentu, oraz dla kapłanów, którzy odgrywają kluczową rolę w udzielaniu i promowaniu spowiedzi. Na zakończenie usłyszeliśmy historię przemiany, które ukazały nam, jak regularne korzystanie z sakramentu pokuty może odmienić życie, przybliżając nas do Boga i do głębszego zrozumienia Jego miłości. Teraz chciałbym zachęcić każdego z Was do ponownego odkrycia sakramentu pokuty w swoim życiu duchowym. Niech będzie to czas, kiedy możemy z większym naciskiem przyjąć miłosierdzie i przebaczenie, które oferuje nam Bóg, i pozwolić, aby przemieniło to nasze serca i umysły. Zwracam się teraz z modlitwą do świętego Jana Vianneya, by jego wstawiennictwo wspierało naszych kapłanów i wszystkich wiernych w ich duchowej podróży. Święty Janie Vianney, módl się za nami, abyśmy zawsze szukali pocieszenia i odnowy w sakramencie pokuty. Zachęcam Was również do podzielenia się swoimi doświadczeniami i refleksjami na temat spowiedzi w komentarzach. Wasze historie mogą być źródłem inspiracji i wsparcia dla innych. Na koniec, jeśli szukacie więcej inspirujących treści, które pomogą Wam na drodze duchowej, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dziękuję za towarzyszenie mi w tej podróży. Niech Bóg Was błogosławi.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.